Za mną SIM Nowa Ruda. SIM to społeczne inicjatywy mieszkaniowe. SIM to są spółki, które najczęściej tworzą samorządy z rządem. Są przeznaczone dla Polek i Polaków o średnich dochodach, których nie stać na kredyt, a stać na tani wynajem. Takie inicjatywy cieszą i są bardzo oczekiwane i pożądane. I takich SIM-ów, SIM Sudety jest 17, a to jest jeden z nich. Dzisiaj będziemy wmurowywać kamień węgielny w Nowej Rudzie. Kilka dni temu wmurowywaliśmy kamień węgielny w Kłodzku. Te inwestycje cieszą się wielkim powodzeniem, dlatego też rząd Donalda Tuska zdecydował się o przeznaczeniu dodatkowych pieniędzy na SIM-y i TBS-y w kwocie 760 milionów, co spowoduje, że jeszcze w tym roku zapoczątkuje to kolejnymi 100 inwestycjami. Także to bardzo dobry kierunek, bardzo dobry i oczekiwany przez Polki i Polaków.
Szanowni Państwo, dla pamięci przyszłych pokoleń w dniu 14 listopada 2025 roku w Nowej Rudzie w obecności parlamentarzystów, przedstawicieli władz regionalnych i miejskich, mieszkańców oraz zaproszonych gości dokonano uroczystego podpisania aktu erekcyjnego oraz wmurowania kapsuły czasu, niniejszym inaugurując budowę obiektu mieszkalnego wielorodzinnego przy ulicy Wiejskiej w Nowej Rudzie. Niech to miejsce zrodzone ze wspólnej misji stanie się domem, symbolem wspólnoty i świadectwem pracy na rzecz rozwoju miasta Nowa Ruda i jego mieszkańców. Akt erekcyjny swoimi podpisami uwierzytelnili i wmurowania kapsuły czasu dokonali. I bardzo proszę o złożenie podpisów na tym dokumencie panią marszałek, panią Monikę Wielichowską, pana posła Bogdana Zdrojewskiego, pana burmistrza Tomasza Kilińskiego. Zapraszam, panie Piotrze, jako generalnego wykonawcę.
Monetę pamiątkową Urzędu Miejskiego w Nowej Rudzie oraz przypinkę z herbem miejskim Nowej Rudy.
Państwo, jesteśmy na placu budowy realizowanym przez spółkę SIM Sudety, której nasze miasto jest udziałowcem. W tym miejscu za moimi plecami powstanie budynek wielorodzinny, 28 mieszkań, które będzie gotowe w pierwszej połowie 2027 roku. Mnie szczególnie cieszy ta sytuacja, ponieważ od wielu lat w Nowej Rudzie nie budowano nowych budynków wielorodzinnych, więc to jest nasza inicjatywa, ale również powstają prywatne deweloperskie inicjatywy, co bardzo cieszy, bo będą nowe mieszkania w Nowej Rudzie.
Niech otworzą to porządnie, tak?
No i stało się. Tak.
Jest to kolejna już dziewiąta inwestycja rozpoczęta w tym roku. Będzie posiadał 28 lokali mieszkalnych w nowoczesnym budownictwie. Komfortowe warunki mieszkaniowe wraz z poszanowaniem ekologii i środowiska. Każdy lokal będzie doposażony dodatkowo w komórki lokatorskie oraz miejsca postojowe. Planowany czas zakończenia tej inwestycji to maj 2027 roku i liczymy właśnie, że w tym miesiącu, w maju 2027 roku będziemy mogli przekazywać nowo wybudowane mieszkania przyszłym najemcom.
Właściwy moment, żeby pogratulować władzom samorządowym Nowej Rudy, że zdecydowały się iść w SIM-y. To są odważne decyzje, ale bardzo potrzebne, więc myślę, że cały SIM, kiedy zostanie wybudowany, jeśli pogoda będzie sprzyjać, to nastąpi to szybciej niż później.
Jest to pobliże dużego osiedla 30-lecia, właściwie na jego końcu, więc mamy blisko do centrum Słupca, ale jednocześnie mamy dookoła tereny zielone, co myślę poprawia atrakcyjność tego obiektu. Więc zapraszamy tak naprawdę jeszcze wszystkich zainteresowanych, którzy chcieliby tutaj zamieszkać. Jest to dobra okazja, myślę.
Wiadomo jest, że ta perspektywa od 2,28 na następny czas będzie dla Polski niezwykle sprzyjająca, a dowodów w tym ewentualnym sukcesie będziemy mieć mniej więcej takie jak tu za naszymi plecami, a przed państwem. Ja bardzo wszystkim chcę podziękować i pogratulować, bo oczywiście środki to jedno, ale musi być inicjatywa, musi być pomysł, musi być wskazanie, musi być teren, pozwolenie na budowę, wykonawca. To wszystko musi się ułożyć, bo to są naczynia połączone. Jak coś się w tym łańcuchu urywa, to niestety brakuje sukcesu. To wszystko jest ułożone, tym bardziej należą się wszystkim gratulacje, podziękowania i trzymamy kciuki za ten maj 2027, bo to będzie bardzo fajny moment, jak będą wprowadzali się tu już najemcy. Wszystkiego najlepszego i podziękowania też za pogodę. Wszystkiego dobrego.